Dobra, to samo.
Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster.
To leci Łukasz, Wojtek.
Ja na helikopter.
Na kartę, dobra. Haker, dawaj na wieżę.
W sensie nie na kartę, tylko na helikopter.
Mhm. Aha, kurwa, sam zostałem.
Enemy dropping into the AO.
Gdzieście kurwa polecieli.
A mnie w ogóle kurwa tak ścięło, że nic się nie dało zrobić.
You have reinforcements inbound.
A tą kartę gdzie mogę tutaj znaleźć? Wiem.
O, tam Łukasz ma.
Prysznicem musisz zejść na dół i pociągnąć rączkę za prysznica.
Pociągnij rączkę.
Dobra, ogólnie się czają na wieży typy.
Ja jestem na wieży cały czas.
No to... A ty na górze gdzie?
Na samej górze pusto. Na górze pusto.
No to piętro niżej rzuć sobie dwa granaty. Rzuć sobie granat, bo tam siedzi typek za tarczą.
Mhm.
Your squad mate's back on station. Good work.
Well, bro.
O,
Enemy soldier incoming.
Come here.
Johnny Wick. Są pode mną.
No właśnie szukam.
Come here. Come here.
Come here, meine Liebe.
Come here, dog. Come here, dog. Come on.
Ojeju.
Come on, take me, Chinese dude.
Pick me up, pick me up. I need your help, I need help. Oh my gosh, oh my gosh. I'm dead. No way.
You're dead.
Przeładowanie miałem, no ty kurwo. Schował się za drabinką, ciul.
Time for vengeance. You're redeploying.
Jeden jest piętro niżej i jeden na dachu.
Może i specjalista, już jest za późno.
Jeden jest w środku.
You're dead, bro. Come on.
Bajo, bajo.
Dobra, mam kartę. Lecimy.
O, dobra.
Dog.
Kurwa mać. Gościu jest
Come here, dog.
Lecimy na helkę.
w środku.
Dog, I like you.
Pomóż, pomóż, pomóż.
Come on. Be my friend, please.
Why shot me? Why shot me? Why?
Dodd, Dodd, Dodd.
But why?
10 remain. You're almost done here.
But why? But why shot me?
Dodd.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
I'm waiting. I'm your friend.
I wanna be friends with you.
I don't shot me. Pick me up.
Enemy advanced UAV is active.
Friends?
Friends.
Ona tam jest u ciebie u góry?
Don't shot.
Ty kurwa tyle gadasz tyle.
On na pierwszym piętrze jest. Na pierwszym piętrze.
Hello, Dodge.
Hello guys.
I can hear you.
Don't shot me. On jest piętro niżej, gdzie ten zrzut.
You're running.
No właśnie
Wiem,
You're running very fast,
tam.
zjebał mi właśnie.
Dodge.
Schował się za drabiną.
Why? No za drabinką się schował ciul.
You're running very fast, Dodge.
Nie mogłeś powiedzieć, <laughs> zanim tam zszedłem.
Dobra, wyskakujemy.
Mówię, że za drabinką. Dobra, ja podany.
Macie typa nad głową, dosłownie. Także ja do was jadę i jadę go dojechać, nie?
Ja też lecę. 13 sekund mam, 10. On schowany za drabinką czeka.
Tak, czeka tamci.
Czeka, czeka za drabinką, no. Nie wchodźcie do środka jeszcze na wieżę. Bo on jest pod nami, on
Dobra.
Kurwa, otwierajcie tego, tu jest pusto na dole.
jest pod nami.
Dobra, to idę po
No kur...
Ja tu czekam na was.
specjalistę otworzyć.
Dodge.
No.
O, siemano. Serwus.
No im szybciej, tym lepiej.
Macie? Weźcie sobie.
Dawaj specjalistę.
You've got a loadout drop inbound. Friendly loadout drops on the way.
Idą.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Czekaj, bo mam tylko pistolet.
Jeszcze jeden.
On jest piętro niżej. Po schodach. Jest.
I can see you.
I can see you.
Ona tam dalej kurwa siedzi przecież.
Siedzą te kurwa.
Dodge, come on.
A gdzie mamy zrzuta? Na górze? Czy piętro niżej?
Na piętarku jednym.
Dobra. Kurwa.
There are four of you, can't.
Na zrzut?
No way, no way, no.
Ty, coś mi się zacięło.
Ojeju. Jeszcze jeden.
Nie.
Nie, dobra. Gdzie jest ten? A tu jest zrzut. Leci.
Enemy UAV is online.
Kewy macie.
Czekaj, idę do góry.
Hostile UAV in the area.
Tu macie.
Leży.
Angry.
Brawo.
Now I'm angry.
Ojeju, jeju. Do spania.
Oh, here's the stuff.
Ej, zjebałeś ją czy jeszcze nie?
<laughs>
Your squad made it to the safe zone.
I'm picking up my sniper. That's
You're losing ground. Move it.
Self-revive. Dobra, pilnuję.
Enemy UAV overhead.
Wchodź, wchodź.
Enemy UAV is online.
Idę od góry.
Yeah.
Hey.
Don't stop.
Don't stop.
You're never gonna get rid of me.
Never gonna go away.
I'm never. You
Ej, tu jest dwóch
<laughs>
guys are never gonna
specjalistów, kto nie wziął?
Gaz, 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 giby, gaz, giby, gaz, giby.
get away with me though.
Go, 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 go.
Oh, shut up.
Dawid, ty nie masz specjalisty.
Shut up, dude.
No. Ja ci kurwa dam shut up, to ty dostaniesz w ryj.
Dumb shut up.
Don't shut up, motherfucker. Ty ciulu jebany.
Yeah.
Przejebałeś sobie. O, już sobie przejebałeś.
Jebany ten twój kolega.
O,
Specjalisty ktoś nie ma?
ja nie mam.
No, a Dawid nie ma.
Enemies are dropping into the area.
Ale mi laguje.
Watch the skies.
Nie mam specjalisty, nie wiem, gdzie jest. Shut the fuck, man. Leży.
God!
Ojeju, jeju.
We're not done.
Target down. Marking the rest of them.
Zamknij mordę.
Fire sale is active.
To snajper jest ten koleś, co tu biega co chwilę.
Buy station prices are adjusted.
No, jest. Czekaj, specjalista tam jest. Dobra, idę do was.
I know.
Czekaj, ja kupię BSP może.
I know, ja to widzę i chcę dojebać was.
Na górze, na wieży siedzi.
Oh, I can see one of your teammates.
I can see you.
I'm shooting him.
Ojeju, jeju.
Oh, he's dead.
Idę do niego.
O, b, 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 b.
Oh, yeah.
Do spania.
Enemy dropping into the AO.
Where's my loot? Thank you. I love that.
Hello.
Oh, here's my kill though.
Get ready. Resurgence window is about to close.
Oh, it's my loot. Thank you guys.
Zamknij ryj.
Free, right?
Tu jest, tu jest, tu jest.
Dobra. Lecimy. Brawo.
Get to the safe zone. You've got gas moving in.
Zrobiliście tego tutaj? Dobra. Jeszcze jeden tu.
Tak.
Ale walicie, ale to oznaczajcie.
Za tym, za budynkiem. Piętro niżej.
O, to ty.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Come on, win the game. What do you guys think of that?
Nie.
Stay with me. Z tyłu, z tyłu, z zonką idzie, z zonką idzie.
Yes.
Na prawo, na prawo.
Gdzie on jest?
Dobra, bo to ci u góry.
No gdzieś
Już leży.
na dachu.
Aha.
Leży.
U góry jest.
Na murku, na murku, na górze.
Tam gdzieś.
Jest.
Okej, jeszcze ten?
Leży.
Deactivated. The end game.
Zabity. Na lewo, na lewo, panowie. Dobra. Dobra, lećcie na prawo. Na lewo gościu.
Gdzieś mi plecy robi.
Dobra, ja to za wami.
What?
What the fuck? Ojeju, jeju, jeju.
Additional contracts online.
Co mam z sobą zrobić?
Macie wszyscy selfy?
Ja mam. Nie, nie mam, kurwa, nie mam.
To tu jest selfie, zaznaczał w budynku.
Some of your squad is outside the safe zone.
Wejście.
Dobra, biorę.
LDBR awaiting targeted data.
Nalocik.
4 remaining.
Puszczam nalot na niebieski. Czekaj, czekaj, czekaj. Różowy. Stój, stój, stój. Cofnij się.
5 squads still operational in the AO.
Zawsze to mnie nie ściągnie, to mogę sobie być.
Chłopaki.
You're in the top 3. Don't let up now.
Tu macie jeszcze jeden.
Top 3. Na lewo mamy na wieży.
Only 2 left.
Oni na górze siedzą.
3 squads left in the war zone. Stay alert. Hostile UAV in the area.
Kurwa, ale się wysypało. Trzech nagle mi wyszło za rogu.
Gdzie są?
Wiem, bo im tam nalot pierdolnąłem.
Nie widzę.
Supply crates have been restocked.
Przy schodkach biegają na dole.
Load up.
Mhm. Schowali się do środka.
Twoje plecy. Haker. Twoje plecy.
Lecą, lecą na nas. Widział mnie. Dwóch mam.
Move to the safe zone.
Leciał.
Gas is closing in.
Dostał.
All bounty targets are KIA. Well done.
No, tak się to robi na
Kurwa,
Pięknie.
That's how it's done.
pięknie. Ale to zrobili. Piękny haker. No bo ja mu plejty ściągnąłem, wiesz? To miał łatwiej.
Kurwa, ja miałem tylko trzech? <laughs> Kurwa, wystarczy.